Później nawet tam sobie chodzić, czy lepiej mieć taką torebką, czy...
No ale jak weźmiesz taką popierdółkę, to co schowasz, jak kupisz? Nic.
Ty, on atakuje.
No to mój mąż przecież jeszcze jedzie i będzie
Garmin Baksa.
Królik.
nosił plecak jakiś.
A, bo masz jeszcze męża, zapomniałam.
On nie atakował.
No, widzisz.
Takie. To jest fajne.
Żadnej, słuchaj, żadnej cienkiej kurtki, tylko bluzę. Nie bierzesz jakiejś cienkiej kurtki, jakiejś wiatrówki czy czegoś.
Ciągle tą łapą tak. Max?
Znaczy się, wiesz co, jak będzie zimno u nas, to biorę tą F4, co mam.
Na choinkę masz ostatnio F4 właśnie.
Tylko tą łapą tak. Sprawdza, co to jest.
Tam chyba nie będzie potrzebne, bo jest ciepło, no w nocy też jest ciepło.
No podobnież gorąco tam jest teraz.
30 stopni jest.
Zobaczymy, jaka tu będzie pogoda. Na siebie nałożyć zawsze możesz, tak?
Na pewno jadę w bluzie z kapturem grubą, żeby chociaż to mieć, wiesz, łacha na sobie i nawet w samolocie, jak ją zdejmiesz, żebyś mogła głowę sobie na niej oprzeć, no.
A bierzesz paszport czy dowód? Bo Marta powiedziała, że lepiej wziąć dowód, bo jest mniejszy problem, że jakby ci ukradli paszport, tak?
Tylko wiesz co, ja mam dowód i mam data ważności mi się kończy za rok i nie wiem, czy nie będą się czepiać.
Nie no, za rok co ty? Mogą się czepiać do pół roku, ale paszportu.
Ja wezmę paszport, ale nie będę go pokazywać. Chyba że będzie problem z dowodem, to wtedy wyjmę paszport, rozumiesz?
W ogóle Marta powiedziała, że najlepiej jak się bierze pokoje, to żeby prosić z sejfem.
<laughs> Niech dyszy.
To jest mała dopłata, a wtedy wszystko tam możesz sobie włożyć.
To ja nigdy nie brałam sejfu. Chcesz to...